13 marca 2011 roku, będąc w Piotrkowie, miałem możliwość zaobserwowania zakrycia gwiazdy Eta Bliźniąt przez Księżyc. Teraz widzimy Księżyc przy ustawieniu naświetlenia tak, żeby było widać najlepiej kratery i morza. Niestety gwiazda jest słabsza, w związku z tym należało trochę rozjaśnić obraz Księżyca. No, w tej chwili mamy właśnie taką sytuację. Widzimy gwiazdę jeszcze na około godziny do zakrycia. Księżyc jest troszkę prześwietlony, ale obok tej prześwietlonej części widać światło popielate na Księżycu. Jest to światło, które pada na nieoświetloną część Księżyca po odbiciu promieni słonecznych od chmur na Ziemi. Dlatego widzimy w tej chwili całą tarczkę Księżyca. Niestety po jakimś czasie zaczęły przychodzić chmury. Tutaj dodały ładnego, plastycznego wyglądu. Widzimy, jak gwiazda pomiędzy chmurami jest widoczna, a nawet przez lekkie chmurki również jest widoczna. Zjawisko stanęło pod znakiem zapytania. Ciągle coraz to gęstsze chmury nachodziły. Na razie widzimy wyraźnie, tak jakby się paliło pod księżycem ognisko. Niemniej przez te chmurki gwiazda, która ma jasność 3,5 magnitudo, jest bardzo dobrze widoczna i po prostu, powiedziałbym nawet rewelacyjnie, pomimo nawet tych lekkich chmurek. Jest to rzadki przypadek, kiedy przez chmury widać gwiazdę przy zakryciu gwiazdy przez księżyc, ale tak to jest z jasnymi gwiazdami. W tej chwili mamy już ustawiony razem, do lunety przyczepiłem Barlowa. Widzimy obraz powiększony razy 2. No i widać gwiazdkę z lewej strony już bardzo blisko tarczy. No niestety te zdjęcia są robione już przez chmury, dlatego tą gwiazdkę tak nie najlepiej widać. Do zakrycia zostało jeszcze z minuta i gdyby te chmury się utrzymały, to zakrycie byłoby widoczne. Obserwację prowadziłem z balkonu, była fluktuacja powietrza, bo budynek był trochę nagrzany, na zewnątrz było chłodniej. Niemniej gwiazdę widać było cały czas, no, tuż przed samym zakryciem gwiazdy. Teraz widoczna jest gwiazdka.
No i widzimy, że w momencie, kiedy miało dojść zakrycie, zaczęły nachodzić na Księżyc coraz, coraz to gęstsze chmurki. No i niestety tym razem nie mam wyraźnego momentu zakrycia. Mam nadzieję, że następnym raz się uda. Może wtedy lepiej wyjdzie nagranie. Dziękuję.